Jak wiemy, od, ja już nie pamiętam kiedy, jest realizowany projekt e, pojazdu elektrycznego pod nadzorem Mateusza Morawieckiego i jego kolesi. Tam potem kombinowali, że to będzie towarowy. No, w zasadzie oni się zachowują jak pan Biden. I tak, i nie, i, i w każdym razie nie ma tego auta. No więc e, grupa zdolnych Polaków sami zrobili takie auto dostawcze. To Ewan, e, tutaj czytam na e, Obserwatorze Logistycznym artykuł, zapomnijcie o Izerze. No to już dawno mówiliśmy, jak już ten pomysł ogłosili, to, to już mówiliśmy. Oto pierwszy polski samochód elektryczny. Zgodnie z harmonogramem pierwszy polski samochód elektryczny ma trafić do seryjnej produkcji po przełomie tego i kolejnego roku. Ja bym tutaj, koledzy z Dolnego Śląska, firma Innovation A G z Dolnego Śląska, ja bym tak Ja bym się tak nie spieszył z tą radością, bo Mateusz Morawiecki jeszcze ma tyle narzędzi, żeby wam podłożyć nogę, że możecie się zdziwić. Ale dobrze, dobrze, no proszę Państwa, to jest dowód na to, że mamy mnóstwo zdolnych ludzi, tylko ten potencjał jest marnowany. Żeby się jeszcze nie zdziwili, że to wcale nie ruszy.